No hej wszystkim, tutaj Nesqky, witam was w pierwszym odcinku trzeciego laddera na moim kanale z Diablo dwa Resurrected. Dokładnie tak, nie inaczej, trzeci ladder wystartował już wczoraj w Diablo dwa, jeżeli chodzi o Polskę. Jak widzicie, nazwa mojej postaci Odklejka i tym razem odklejką będziemy cisnąć na trzecim ladderku oczywiście zabójczyni, najpierw Trapsinka, a później pod Martial Arts z mozaikami. Miejmy nadzieję, że wszystko ładnie pyknie. Ale stwierdziłem, że nie będę wam nie wiadomo ile rzeczy tak szczerze mówiąc pokazywał. Tutaj wam pokazuję na dwudziestym drugim levelu, jak sobie odklejką grałem z randomami w ośmioosobowym teamie. E, lataliśmy sobie, właśnie leciliśmy sobie na Diablo e, na normalnym poziomie trudności. Mm, I generalnie chciałem sobie troszeczkę pogadać, że jestem mega podjarany na ten ladder, aczkolwiek nie gram w niego tak jakbym, że wiecie, że gram cały dzień. Nie. Ja sobie ładnie, na spokojnie sobie powolutku gram. Nie chcę cisnąć na pałę do przodu. Gram sobie na spokojnie i po prostu chodzi o to, że mam cztery miesiące grania, tak? cztery miesiące laddera. Ja do tego zawsze podchodzę źle, według mnie, bo w żadne rankingi nie gram, nie ścigam się na ladderze i tak dalej, więc yy, nie mam zamiaru też się spalić przedwcześnie, tak? Więc sobie na spokojnie będę buwo-, bu-, chciałem powiedzieć bufował, budował swoją zabójczyni. O, tak jak już mówiłem na początku, odklejka będzie mm, na początku trapsinką, tak na trzydziestym piątym, może czterdziestym poziomie postaci, a później oczywiście sobie endgame'owo, już jak sobie nazbieramy na dwie mozaiki e, i sobie zrobimy dwie mozaiki, bądź kupimy, no to wtedy sobie ogarniemy oczywiście pod mele mm, zabójczyni, pod martial arts i pod mozaiki sobie będziemy wtedy pykać, czyli pod tą zabójczynię, która została największego buffa. Być może na tym ladderku jeszcze jakiś inny, jakąś inną postać stworzę, zobaczę. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, jak wy zaczęliście ladderek, kim zaczęliście ladderek i tak dalej, i tak dalej. Ja sobie na spokojnie, powolutku stwierdziłem, że sobie z randomami polatam na tym trzecim i czwartym akcie. Piąty już sobie dokończę sam oczywiście. Pierwszy sobie zacząłem sam, drugi w pół, trochę z ludźmi, trochę sam. W sumie pierwszy tak samo też, trochę z ludźmi, trochę sam. Trzeci, czwarty już całkowicie poleciałem sobie właśnie z randomami i piąty akt myślę, że polecę już sobie na spokojnie solo. I tak sobie właśnie stwierdziłem, że będę grywał. Zawsze sobie ogrywałem laddery całkowicie solo, a tym razem stwierdziłem, że a nie, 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 tym razem sobie polatamy, skoro nie mam tylu znajomych, to sobie polatamy z randomami. I nawet przyjemnie się latało, że czasami było śmiesznie, nie ukrywam.
No i tyle, tutaj jakby nie ma co wam więcej opowiadać, ale jestem mega podjarany na ten ladder i już nie mogę się doczekać, aż przejdę sobie Hell i będziemy ubrani, będziemy sobie zabójczyni latać, śmigać elegancko, już się tego doczekać nie mogę, aż będę obszary grozy czyścił swoją piękną, wspaniałą asasyneczką. No i tutaj wam pokażę na speedzie, jak to na oczywiście nie innym jak dwudziestym czwartym levelu postaci ubiłem sobie Bala na normalu. Wiem, że dosyć niski poziom postaci, ale tak z randomami się poleciało trochę do przodu, nie ukrywam. No jak widzieliście, te Sanctuarium Chaosu czyściliśmy, czyściliśmy na dwudziestym drugim, jeden level wbiłem na starożytnych, jeden level wbiłem tak o i no właśnie tak to wyszło, że dwudziesty czwarty level jest na balu. Bal nie był jakiś ciężki, problemem był bardziej czas, w sensie wy to będziecie widzieć w przyspieszonym czasie, bo nie zamierzam wam tego pokazywać wszystkiego, tutaj całej tej walki, ale po prostu no jakby biłem go dosyć długo, bo z około trzy minuty go biłem tą asasyneczką pod e, trapy ogniste i tyle, co nie. Więc teraz sobie po przejściu normala na tym dwudziestym czwartym levelu planuję polatać ty, obszary grozy, aż wbiję trzydziesty poziom, trzydziesty któryś być może, wtedy wbiję na normal. No i już zrobimy sobie asasyneczkę, typową trapsineczkę po prostu, którą już będę budował endgame'owo mniej więcej, więc tak to wygląda. No i cóż ludziska, ja już tutaj będę się z wami powoli żegnał, tak więc subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie, dajcie znać w komentarzach koniecznie, jak wam idzie na laderku, kim zaczęliście, jaki już macie level, czy już pocisnęliście mocno do przodu i macie na przykład dziewięćdziesiąty level, czy może jednak na spokojnie sobie gracie, a może na spokojnie, ale nie aż tak jak ja, czyli na przykład zamiast trzydziesty level to macie powiedzmy, nie wiem, sześćdziesiąty. Dajcie znać. No i cóż, i trzymajcie się, do usłyszenia. Moja odklejka się z wami żegna. No i tyle ludziska, co nie? Trzymajcie się, do usłyszenia i do następnego odcinka na moim kanale ludziska z trzeciego laderka oczywiście. Hejos!